Niektórzy już go nazywają następcą Michała Probierza albo przyszłym selekcjonerem, że on ma wszystko, żeby kiedyś przejąć reprezentację Polski. Oczywiście mowa tutaj o Adrianie Siemieńcu. Dla ciebie, Dawid, to jest też taki wygrany tego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to co zrobił z Jagiellonią i to się też łączy z tą całą dyskusją o, o polskiej piłce i o tym, co działo się na tej gali tygodnika Piłka Nożna.
Ja pamiętam, jak pojechałem przed sezonem do, do Białegostoku się spotkać właśnie, właśnie z trenerem na wywiad i on powiedział, że on nie tylko wygrał mistrzostwo, tylko wygrał życie, bo nagle sobie spokojnie zaczął spłacać kredyt, bo miał stabilną pracę. Przestał się przeprowadzać, bo mówi, najpierw była Łódź, później Gdynia, później jeszcze coś, nagle ten Białystok, dzieci za każdym razem zmieniały szkołę, żona nie mogła mieć pracy nigdzie na stałe, bo cały czas ją wyrywałem. I nagle mają ten dom, mają ten kredyt spokojny, mają dzieciaki tę samą szkołę. I, i on wygrał nie tylko to, że został teraz zespołem roku, czy, czy wcześniej mistrzem Polski, tylko no, zupełnie gdzie indziej przepchnął swoją karierę i w tak młodym wieku przejść z rezerw do, do pierwszego zespołu, utrzymać ten zespół, później zrobić